Najważniejszą sprawą przy jerkowaniu jest kwestia prowadzenia przynęty, bo te dziwaczne, nazwijmy je woblery, każde z nich musimy sobie bardzo mocno popatrzeć gdzieś przy pomoście, przy łódce pod nogami, sprawdzić, jak one reagują na pracę naszej szczytówki. Najprostsze woblery do prowadzenia, to ja je nazywam, to są tak zwane lewo-prawo, czyli one po prostu przy szarpnięciu odbijają raz do lewej, raz do prawej. Lepsze modele czasem błyskają, migają przy opadaniu. Ale najważniejszą sprawą jest to, żeby sobie dokładnie sprawdzić, jak jerk pracuje i wtedy wykorzystywać to już przy normalnym łowieniu z dużego dystansu, te wszystkie triki, szarpnięcia, czasem pauzy w czasie łowienia wykorzystywać. Ja teraz łowię ruttą, czyli takim naszym najbardziej popularnym modelem woblera na szczupaki. Długi, długi rzut. Opadam, troszkę czekam, aż wobler opadnie nam powiedzmy metr, półtora metra pod powierzchnię i wykonuję bardzo krótkie, nieregularne szarpnięcia. Ale one nie muszą być tak, jak często my widzimy, o w ten sposób pokazywane są szarpanie, niektórzy nazywają szarpanie kołkiem, tak? To nie o to chodzi. Jerka musimy cyknąć w dół lekko, pstryknąć nim. Nie musi to szarpanie być cały czas do dołu, bo to nie ma aż takiego znaczenia. My sobie prowadzimy go tak, żeby mieć w każdej pozycji, w każdym momencie, gdy nastąpi branie, czas na reakcję i odpowiednią reakcję, czyli mocne siłowe zacięcie kijem do góry, do boku, czasem w dół, ale to musi być kawałek odległości, ta wędka musi mieć, żebyśmy mogli zaciąć. <clears throat> Ale jeśli chodzi o samo prowadzenie, to prowadzenie musi być delikatne. To nie może być oczywiście w przypadku nie wszystkich woblerów, bo to jest jasna sprawa, ale prowadzimy sobie krótkimi pstryknięciami, krótkimi szarpnięciami w ten sposób, aby ten wobler nieregularnie kolebiąc się na boki, od czasu do czasu odjechał do boku. I to jest dla szczupaka to najbardziej atrakcyjne zachowanie się przynęty. Oczywiście odmian tego jerkowania jest cała masa i co wędkarz, to on sobie inaczej przynętę będzie prowadził. Natomiast ja w tej chwili Wam pokażę taki najbardziej popularny, najbardziej klasyczny sposób, kiedy my będziemy uzyskiwali z jerka te jego podstawowe fajne cechy. Jerk nam opadł, powiedzmy na jakieś w tej chwili pół metra, zwijamy mu luz i leciutko go prowadzimy. On w tej chwili jeździ do boku, raz do lewej, raz do prawej powoli. I robimy krótkie sarpnięcia, zwijając luz na lince. Ten luz zwijamy na lince dlatego, że brania bardzo często są w momencie, gdy my pstrykniemy szczytówką i tu jest puknięcie i my mamy luz i nie możemy ryby zaciąć. I wszystko powtarzamy powolutku. Pstryk, pstryk, czekamy, aż troszkę opadnie, nawijamy 2-3 razy, pstryk, pstryk i ta cała operacja może trwać praktycznie do samego brzegu. W zależności od różnych modeli przynęt my możemy stosować bardzo różnorodne prowadzenie. Są przynęty, którym możemy nadać takie długie odjazdy. To są jerki szybujące. Odpowiedni ruch szczytówką powoduje to, że jerk, nawet dobre modele potrafią 2 metry do boku nam odjechać. Takie odjazdy najczęściej uzyskuje się przez nieco inne szarpnięcia. One muszą być dłuższe i nie takie mocne, nie agresywne. Natomiast to, co powiedziałem na samym początku, to jerkowanie to jest obserwowanie przynęty pod nogami, dobierania sobie odpowiedniego prowadzenia względem wędki, sztywności wędki, naszego charakteru, bo to też jest wędkarz jeden leniwy i on sobie powoli będzie tą przynętę prowadził, to też często bardzo jest skuteczne, natomiast inni prowadzą przynętę w ten sposób. Czasem szczupaki też w to biorą, wtedy jerk jest bardzo agresywny, bardzo błyszczy w wodzie i bardzo często będziemy mieć fajne na to efekty.